Cisza ciężko opadła na obiad. Zapach ryżu wciąż unosił się z nad garnka, ale nikt się nie poruszał. Spojrzałem na niego, próbując zrozumieć, czy to był żart, ironia, czy po prostu ta surowa szczerość, jaką mają tylko dzieci. Biały gips kontrastował z kolorowym obrusem, zdradzając, że coś wymknęło się spod kontroli. Nie tylko w mojej ręce, ale i w naszej codzienności. Ta nauczka nie była krzykiem ani jedną z tych kłótni, które sprawiają, że dom drży. Była lustrem. Wróciłem zbyt zmęczony, zbyt niecierpliwy, przekonany, że świat musi działać w moim tempie. Poprosiła o spokój. Odpowiedziałem pośpiechem. Poprosiła o uwagę. Zaoferowałem ciszę. Aż w końcu, próbując w pośpiechu coś naprawić w domu, wszedłem na drabinę bez ostrożności i spadłem. Trzask był szybki. Nauka znacznie wolniejsza. Kiedy usiadłem przy stole, moja żona podała jedzenie z tą samą troską, co zawsze. Nie powiedziała, a nie mówiłam. Nie musiała. Mój syn obserwował wszystko uważnymi oczami, ucząc się bez bezpośredniej lekcji. Nauczka była właśnie tam. Troszczyć się nie znaczy rozkazywać, słuchać nie znaczy tracić czas, a siła nie polega na robieniu wszystkiego samemu. Jedzenie jedną ręką zmusiło mnie do zwolnienia tempa. Proszenie o pomoc stało się codziennością, tak samo jak dziękowanie. Odkryłem, że dom działa lepiej, gdy każdy ma głos i gdy miłość nie musi podnosić tonu, żeby być wysłuchaną. Na koniec uśmiechnąłem się do syna i odpowiedziałem cicho, żeby lekcja była pełna. Nauczyła nas wszystkich, a on skinął głową, jakby dokładnie to chciał usłyszeć. Dla niego ta scena nie była dramatem, lecz opowieścią, którą zapamięta na długo. O odpowiedzialności, o konsekwencjach i o tym, jak dorośli też potrafią się mylić. Po obiedzie usiadłem na kanapie, bez pośpiechu, pierwszy raz od dawna. Przez okno wpadało miękkie światło popołudnia, a dom brzmiał inaczej. Ciszej, spokojniej. Moja żona zbierała naczynia, a ja zauważyłem, ile rzeczy zwykle mi umykało. Drobne gesty, cierpliwość w jej ruchach, troskę ukrytą w codziennych czynnościach. Złamana ręka goiła się powoli, ale coś we mnie zmieniało się szybciej. Nauczyłem się pytać, zanim zadecyduję. Zatrzymać się, zanim odpowiem. I słuchać. Naprawdę słuchać. Mój syn zaczął częściej opowiadać o swoich sprawach, jakby poczuł, że w tym domu rozmowa ma teraz więcej miejsca. Czasem lekcje przychodzą w formie bólu, czasem w formie milczenia przy stole. Najważniejsze jednak, by je dostrzec i nie zmarnować. Bo są takie nauki, które, jeśli je przyjmiemy, potrafią naprawić znacznie więcej niż złamaną rękę. Kilka tygodni później gips zniknął, ale nowy nawyk pozostał. Zanim wstałem od stołu, pytałem, czy ktoś jeszcze czegoś potrzebuje. Zanim podniosłem głos, przypominałem sobie tamten trzask i ciszę, która po nim zapadła.
Dom nie stał się idealny. Nadal bywało głośno, czasem chaotycznie, ale był bardziej uważny. Mój syn zaczął pomagać częściej, nie dlatego, że musiał, lecz dlatego, że widział sens. A ja uczyłem się dziękować nie tylko słowami. Czasem wystarczyło odłożyć telefon, czasem usiąść obok i wysłuchać dnia do końca. Moja żona uśmiechała się wtedy tym spokojnym uśmiechem, który mówi więcej niż długie rozmowy. Zrozumiałem, że prawdziwe lekcje nie potrzebują oskarżeń ani zwycięzców. Potrzebują odwagi, by przyznać się do błędu i cierpliwości, by dać drugiemu przestrzeń. A jeśli kiedyś znów zapomnę, wiem, że życie przypomni nie po to, by ukarać, lecz by nauczyć. Wieczorem, gasząc światło w kuchni, pomyślałem, że najważniejsza naprawa dokonała się nie w szpitalu, lecz tutaj, przy stole, w spojrzeniach, w ciszy, która przestała być ciężka, a stała się wspólna. Od tamtego dnia stół stał się dla mnie czymś więcej niż miejscem posiłków. Był punktem odniesienia. Gdy wracałem zmęczony, siadałem na chwilę i oddychałem, zanim wnosiłem ze sobą ciężar dnia. Nauczyłem się, że dom nie jest areną, na której trzeba wygrywać, lecz przestrzenią, w której trzeba być obecnym. Mój syn czasem wracał do tamtej rozmowy, jakby sprawdzał, czy lekcja naprawdę została odrobiona. A ja nie unikałem tych wspomnień. Przeciwnie, opowiadałem mu, że dorośli uczą się całe życie i że przyznanie się do błędu to nie słabość, lecz początek zmiany. Widziałem w jego oczach ulgę i zrozumienie. Moja żona nigdy nie nazwała tego zwycięstwem. Dla niej wystarczyło, że w domu zrobiło się lżej, że rozmowy były dłuższe, a milczenie na spokojniejsze. Zrozumiałem wtedy, że największe lekcje często przychodzą cicho i że tylko od nas zależy, czy je usłyszymy. I choć ręka dawno wróciła do pełnej sprawności, wciąż pamiętam tamten dzień. Nie z powodu bólu, lecz dlatego, że był początkiem. Początkiem uważności, wdzięczności i prostego odkrycia, że miłość nie daje nauczek, ona pokazuje drogę. Z czasem zauważyłem, że ta zmiana przenika też inne miejsca. W pracy przestałem reagować impulsywnie. W rozmowach częściej zadawałem pytania, zamiast od razu odpowiadać. Jakby tamten upadek otworzył we mnie przestrzeń na coś, czego wcześniej nie dopuszczałem. Moja żona słuchała tej rozmowy z kuchni. Kiedy spojrzeliśmy na siebie, nie było potrzeby słów. Była zgoda. Cicha, dojrzała, wspólna. Wiedzieliśmy, że nie wszystko da się naprawić od razu, ale też, że warto próbować każdego dnia. Jeśli miałbym nazwać to, co się wtedy wydarzyło, nie powiedziałbym już, że ktoś komuś dał nauczkę. Powiedziałbym raczej, że życie zatrzymało mnie na moment i pozwoliło zobaczyć to, co najważniejsze. A stół, przy którym kiedyś zapanowała ciężka cisza, stał się miejscem, gdzie nauczyliśmy się być razem. Naprawdę.
Lata mijają szybko, a takie chwile, choć na pozór zwyczajne, zostają w pamięci najdłużej. Dziś, gdy myślami wracam do tamtego dnia, widzę go jak spokojną fotografię. Stół, światło wpadające przez okno, gips na ręce i spojrzenie syna, w którym było więcej mądrości, niż wtedy potrafiłem dostrzec. To spojrzenie często mnie prowadziło w chwilach zwątpienia. Zrozumiałem, że rodzina nie potrzebuje bohaterów ani sędziów. Potrzebuje ludzi, którzy potrafią się zatrzymać, przyznać do błędu i spróbować jeszcze raz. Każdego dnia. Czasem lepiej, czasem gorzej, ale zawsze razem. To niewielkie gesty budują dom, lecz drobne decyzje. Wysłuchać do końca, nie przerywać, zapytać zamiast zakładać. Mój syn dorastał, a ja dorastałem razem z nim. Uczyliśmy się od siebie nawzajem. On ode mnie cierpliwości, ja od niego prostoty. Moja żona była cichym centrum tego wszystkiego, punktem równowagi, który nie potrzebował dowodów ani uznania. Jej lekcja nigdy nie była karą. Była zaproszeniem do zmiany. Dziś, gdy siadamy do stołu, czasem śmiejemy się z tamtej historii. Nie z bólu ani z upadku, lecz z drogi, którą przeszliśmy od tamtej chwili. I za każdym razem mam pewność, że nie chodziło o złamaną rękę, lecz o coś znacznie ważniejszego. O serce, które musiało nauczyć się słuchać. Jeśli ta opowieść czegoś mnie nauczyła, to tego, że prawdziwe lekcje nie krzyczą. One czekają, a kiedy w końcu je zauważymy, potrafią zmienić całe życie. Po cichu, od stołu, od jednego spojrzenia. I właśnie w tej ciszy nauczyłem się jeszcze jednego, że wdzięczność nie kończy się na słowach. Objawia się w obecności. W tym, że wracając do domu, naprawdę wracam, nie tylko ciałem, ale myślami. Że pytanie, jak minął dzień, nie jest już grzecznością, lecz zaproszeniem. Zdarzały się chwile, gdy stary pośpiech próbował wrócić, gdy ramiona napinały się od stresu, a język szukał ostrzejszych słów. Wtedy przypominałem sobie tamten stół i białą ciszę gipsu. To wystarczało, by zwolnić, by wybrać inaczej. Nie zawsze idealnie, ale uczciwie. Mój syn, już starszy, pewnego wieczoru powiedział, że tamta historia nauczyła go, iż siła nie polega na tym, by nigdy nie upaść, lecz by umieć się podnieść i zmienić kierunek. Uśmiechnąłem się, bo zrozumiałem, że lekcja zatoczyła koło. To, co miało być moją nauką, stało się też jego, a moja żona, wciąż ta sama, spokojna, uważna, obecna. Czasem myślę, że największym darem, jaki mi dała, nie była tamta lekcja, lecz cierpliwość, by poczekać, aż sam ją zrozumiem. I tak żyjemy dalej, dzień po dniu, bez wielkich deklaracji, z troską, która objawia się w drobiazgach. Bo dom nie jest miejscem, gdzie wszystko się zgadza. Jest miejscem, gdzie chce się wracać. A ja wracam, pamiętając, że najważniejsze nauki zaczynają się wtedy, gdy naprawdę słuchamy.
Czasem myślę, że gdyby nie tamten dzień, wiele spraw pozostałoby niewypowiedzianych. Żylibyśmy obok siebie, poprawnie, ale nie tak uważnie. Dopiero zatrzymanie, wymuszone, niewygodne, pozwoliło mi zobaczyć, jak kruche są relacje, gdy się o nie nie dba i jak silne potrafią być, gdy da się im czas. Z biegiem lat nauczyliśmy się wracać do rozmów, nawet jeśli były trudne. Nie po to, by wygrać, lecz by zrozumieć. Mój syn wyniósł z domu coś, czego nie da się zapisać w zeszycie. Pewność, że emocje można nazywać, a błędy nie przekreślają człowieka. A ja nauczyłem się, że ojcostwo nie polega na nieomylności, lecz na gotowości do zmiany. Bywają dni, gdy świat znów przyspiesza, gdy wszystko domaga się uwagi naraz. Wtedy siadam przy stole, choćby na chwilę. Kładę dłonie na blacie i przypominam sobie, skąd przyszliśmy. To wystarcza, by odnaleźć właściwy rytm. Nie wiem, ile jeszcze takich lekcji przede mną. Wiem jednak, że nie boję się ich tak jak kiedyś, bo już rozumiem, że nie przychodzą, by odebrać, lecz by nauczyć. A jeśli nauka rodzi się z miłości i cierpliwości, potrafi zostać z nami na całe życie. I kiedy dziś ktoś pyta mnie, co tak naprawdę się wtedy wydarzyło, nie mówię już o złamanej ręce ani o nieszczęśliwym upadku. Mówię o chwili, w której przestałem się bronić przed zmianą. O momencie, gdy zrozumiałem, że odpowiedzialność nie polega na kontrolowaniu wszystkiego, lecz na byciu obecnym, nawet wtedy, gdy jest niewygodnie. Zauważyłem, że dom oddycha razem z nami. Gdy jesteśmy spokojniejsi, on też taki się staje. Gdy słuchamy zamiast reagować, napięcie samo opada. To nie magia. To wybór powtarzany każdego dnia od nowa. I choć czasem wracają stare